Witam serdecznie i zapraszam na spacer Doliną Cedronu. Bierze ona swój początek u podnóża dawnego miasta Dawidowego i niczym wąż wije się pomiędzy pagórkami pustyni judzkiej przez ponad 30 km aż do Morza Martwego. Początkowy fragment Doliny Cedronu jest biblijną Doliną Jozafata, o której to Joel w swojej księdze, trzecim rozdziale w siódmym wersecie zapowiadał sąd ostateczny. Idąc od miasta Dawida i od góry Syjon w kierunku Kościoła Wszystkich Narodów, zwanego też Bazyliką Agonii, po prawej stronie mijamy starożytne grobowce. Pierwszy z okazałych grobowców to miejsce spoczynku Zachariasza, kapłana i proroka ukamienowanego za walkę przeciwko bożkom. Obok znajduje się grobowiec Beni Hezir. Jak mówi legenda, w grobowcu tym ukrywał się apostoł Jakub, zwany Mniejszym, po pojmaniu Pana Jezusa w Ogrójcu. Później został pierwszym biskupem w Jerozolimie i jak niemal wszyscy apostołowie zginął śmiercią męczeńską. A ten grobowiec kryje prochy zbuntowanego Absaloma, syna króla Dawida, który zginął w walce z własnym ojcem. A tam w głębi mieści się grób króla Jozafata, od którego wziął nazwę początkowy odcinek Doliny Cedronu.
A tutaj swoją złotą kopułą przyciąga wzrok świątynia prawosławna pod wezwaniem Maryi Magdaleny. A tak wygląda Jerozolima od strony Góry Oliwnej. Słynna kopuła na skale, wybudowana na górze Moria. Dolina Cedronu rzadko staje się ciekiem wodnym, jedynie wtedy, kiedy obficie leje z nieba. Głównym powodem jest fakt, że ta odwieczna dolina staje się coraz płytsza. Dolina Cedronu oddziela wzgórze świątynne od Góry Oliwnej. W oddali Złota Brama. Góra Oliwna. A oto miejsce spoczynku Żydów. Okolice Bramy Lwów są przeważnie miejscem spoczynku chrześcijan i muzułmanów.
Rzut oka na Kościół Wszystkich Narodów, a po lewej stronie widzimy ogród Getsemani. Im grobowiec jest bliżej położony Złotej Bramy lub w ogóle ściany płaczu, tym cena tego grobowca rośnie. Chodzi fama, że $1 000 000 za grobowiec to ani cena wygórowana, ani szokująca. Oczywiście dla tych, którzy mogą sobie na takie miejsce spoczynku pozwolić. W pobliżu Bramy Gnojnej możemy poczuć się bezpieczniej. Tam w oddali widzimy kościół w kształcie łzy, Dominus Flevit, inaczej Pan zapłakał. Dziękuję za wytrwanie do końca i zapraszam na kolejny filmik, tym razem z afrykańskiej Wenecji.